Opowiadamy głęboką historię o tym, że ktoś, kto był bardzo człowiekiem otwartym i dobrym, został skrzywdzony przez los.
Nas urzekł scenariusz, dlatego że pokazywał Janosika zupełnie inaczej.
Moim zdaniem atutem tego filmu jest casting. To naprawdę bardzo dobrze dobrane te postaci.
Pomyślę jeszcze o tym.
I kostiumy, i rekwizyty, i choreografia napadów, i różne efekty specjalne. To wszystko, myślę, jest dość spektakularne. Jeśli chodzi o samą produkcję, to jak na nasze warunki ona była bardzo duża.
Dużą przygodą też było kręcenie zdjęć w różnych niesamowitych miejscach.
Myślę, że każdy tam znajdzie coś dla siebie.